Siemaneczko gałgany i naćpany, zapewniam, że dzisiaj nie jestem naćpany, z tej strony Pupunga przez duże P. Generalnie ostatnio było dosyć mało filmów, a to dlatego, że zmieniły się trochę moje warunki, jeśli chodzi o nagrywanie czegokolwiek, to znaczy Pupunga poszedł na studia i uczy się tego, dlatego robię co się da, aby coś nagrać, nie zawsze mi się chce, ale to nie znaczy, że filmów nie będzie, będą, ale proces ich tworzenia będzie dosyć upierdliwy. Ale też nie ma w sumie tego złego, bo generalnie z internetem, jaki mam u siebie, mogę streamować, co zresztą widział każdy, kto nie siedzi w piwnicy ostatnimi czasy.
Mogę. Jest, jest, yy, nawet w Clair Obscur teraz mam ten niesmak. Zrobiłem niechcąco o koniec aktu. Spierdalaj. Pierwszy, pierwszego. No litość boską!
Także jeśli chodzi o taki mój prywatny pamiętniczek, to chyba tyle. Także przejdźmy do tego, po co was tu zgromadziłem, po co was tu zebrała główna i zapraszam do oglądania. A więc Ackar, postać raczej znana każdemu, kto się interesował wątkiem glatoriańców. Był to glatorianin plemienia ognia, prowadził on kampanię przeciwko plemieniu wody, dowodzonemu przez Tarixa. Jakiś czas później dwaj glatorianie próbowali się dogadać w sprawie nowego systemu społecznego, aby zapobiec kolejnym wojnom, który polegał na tym, że każdy spór rozstrzyga się mordobiciem na arenie. Podczas walki ze Strakiem, gdzie Ackar wygrał uczciwy pojedynek i ten zaatakował go znienacka, poznał Mata Nuiego, który udzielił mu pomocy. I od tego czasu ta dwójka działa niczym dwaj nierozłączni przyjaciele. To jest dosłownie jak duo niczym Anakin i Obi-Wan, niczym Goku i Piccolo, niczym V i Johnny Silverhand, niczym kurwa Donald Tusk i Trzaskowski, niczym dwie nierozłączne wie... A nie, dobra, chwila, nie chcę zostać bana. A tak pomijając żarty, to Ackar był mentorem Mata Nuiego, uczył go walczyć, jak znaleźć słaby punkt przeciwnika. No gdyby nie on, to by główny bohater daleko nie zaszedł. No dobra, zabierzmy się wreszcie za recenzję właściwą. Zacznijmy od opakowania, bo w Bionicle opakowania też są ważne. Od frontu można zobaczyć prześlicznie prezentującego się Ackara. Od boku LEGO Bionicle, a z tyłu reklama innych zestawów. W ogóle pragnąłbym zwrócić uwagę, że Bionicle są od siódmego do szesnastego roku życia, dlatego jeśli macie więcej i dalej bawicie się robotami dla dzieci, to powinniście się za siebie wstydzić. I mówię do połowy tego fandomu. Wstydźcie się. Kupcie se kurwa Gwiazdę Śmierci za cztery kafle. Klasycznie instrukcja, coś czego chyba nikomu nie muszę przedstawiać. Pod koniec możecie zobaczyć instrukcję co do zabawy w strzelanie tornaksami i rozpiskę setów z obecnej fali. Pozwalność figurki jest bardzo przyjemna, jego naramienniki nie są jakoś super duże i nie kolidują w zasadzie z niczym. Lepiej jest to zrobione niż u Mata Nuiego, u którego te dwa naramienniki były no gigantyczne i czasami ze sobą kolidowały, jak chciałem ruszyć jakoś rękami.
I tutaj mamy klasycznie strzelanie z Tornaxów, proste jak budowa cepa mechanizm, po prostu naciskamy dwa elementy, dzięki czemu zaczyna się gromadzić energia potencjalna sprężystości, po czym pocisk uwalnia energię potencjalną pod postacią energii kinetycznej, która nadaje pociskowi prędkość, a Tornax wylatuje pod wpływem siły sprężystości i trzeciej zasady dynamiki Newtona. Hełm Ackara jest po prostu dobry, nie ma jakiegoś super ciekawego kształtu, detali. A kolorystyka? Do kolorystyki przejdę później, bo to jest temat na dłuższą wypowiedź. Tors jest bardzo podobny do torsu Jalera i Nika. Klasycznie ma on z tyłu licznik zdrowia. Jedyne, o co się mogę przyczepić, to obudowanie tego torsu. Te szczeliny z tyłu można by było czymś zasłonić. Ręce są krótsze niż u innych Glatorian, a to dlatego, że jako przedramiona robią elementy, które wcześniej pojawiły się u Waki. Element ten jest fajny do muskularnych postaci, ale na Ackarze też super wyglądają. Jako brońka robi taka konstrukcja z użyciem naramiennika Mata Nuiego oraz elementu płomienia. Na stopach zamontowany jest pancerz, który lata luźno, ale o tym już wspomniałem w innych setach, bo taki sam przypadek mieliśmy u Mata Nuiego, więc nie będę się już powtarzał. Pancerz na udach montowany jest pinem. O ile bardzo lubię Ackara, to mam do niego jedno, ale to naprawdę jedno zastrzeżenie. Kurna, jego kolorystyka. Ona jest po prostu no źle zrobiona, jest on zbyt czerwony, brakuje jakiejś czerni, no niby są te piny, ale w tej kolorystyce ciężko zobaczyć jakieś detale czy cokolwiek. On się za bardzo rozmywa. W przypadku Mata Nuiego, jak na niego patrzymy, no to widzimy każdy pojedynczy detal. Jest to taka czarna konstrukcja z żółtym obudowaniem. No i ta czerń jakby sprawia, że lepiej to wszystko widzimy. Tymczasem ja na niego patrzę, to nawet nie wiem, gdzie on ma oczy, gdzie on ma jakieś detale, gdzie on ma cokolwiek. O wiele lepiej prezentuje się design z filmu Miramaxu. No mam sentyment do niego, bo wzbudził mój szacunek, no to szkoda mi to mówić, ale pewnie oczekują ode mnie legitnej recenzji. Dlatego muszę powiedzieć, że jest on przeciętny, nie ma też jakiejś bardzo zaawansowanej, ciekawej konstrukcji. Generalnie to jeśli chcecie zakupić jakiegoś Glatorianina, to Ackar nie jest dobry na początek. Można go kupić oczywiście ze względów fabularnych bądź kolekcjonerskich, ale są moim zdaniem lepsze alternatywy. Kupcie sobie Kinę, kupcie sobie Mata Nuiego, kupcie Vastusa, wiem, że sporo osób go zachwala. To samo z Gelu, też jest ponoć fajny. No wydaje mi się, że są lepszą alternatywą po prostu niż Ackar. No dobra miśki, ja się będę z wami powoli żegnał. Ja byłem Pupunga, sorki jeszcze raz za brak aktywności, ale do tego już chyba przywykliście. Trzymajcie się i do następnego.